Na samym początku chciałbym Was bardzo przeprosić za ten dźwięk, co jest, ale przytrzymałem sobie palcem mikrofon, no i nie zauważyłem tego. W dalszej części odcinka będzie już normalnie mnie słychać.
Was na kolejnym odcinku na naszym kanale. Jest 6:30, a my postanowiliśmy, że pojedziemy sobie na zawody spinningowe. Na naszą żwirownię ukochaną. Jesteśmy już po zapisach, zapłaciliśmy i będziemy za niedługo zaczynać łowić, tylko czekamy, aż będzie zbiórka i przydzielą nam stanowiska. Jesteśmy na dwóch stanowiskach, więc <laughs> będziecie widzieć tylko moje ryby, jak ja złowię, jak ja będę łowił. Wojtkowe filmiki czy tam zdjęcia, bo możliwe, że tato z nim będzie siedział.
Może coś złowię.
Wrzucimy wam po prostu w trakcie, jak coś Wojtek złowi, albo pod koniec.
Tak.
A tak to jeszcze co? Chciałem wam podziękować za ostatnią aktywność pod filmikiem Soleśnikowej Doliny. Bardzo ładnie się tam wybiliśmy. Naprawdę tyle subskrypcji, tyle wyświetleń, lajków, komentarzy miłych. Dziękuję wam bardzo za wsparcie. Staramy się jak najbardziej. Każdy filmik jest coraz lepszy. Bardzo wam za to dziękujemy. To na razie lecimy. Widzowie, trafiło nam się łowisko numer 2. Łowisko numer 2 oraz łowisko numer 6. Z tej szóstki nie jestem za bardzo zadowolony. Ale no trudno, tak bywa. Tutaj sobie siatę zostawimy, na razie tylko sobie wkręcę to. I chyba można już zacząć łowić. No. Więc tak, podbierak mamy, tylko sobie go jeszcze rozłożę. Bardziej. Ciach. Tutaj sobie matę rozłożę. Kolega mi pożyczył. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. Rzucamy najpierw na taką gumę. Będzie wam odbijać, ja mam okulary polaryzacyjne, więc... Dobra. Zaczynamy zabawę. O! Ła. Ale se palucha przeciąłem. Ała. Ale se palca zaciąłem. Ja pierdzielę. I bym teraz jeszcze do wody wpadł. Ja pierdzielę. No dobra, trzeba łowić. Z rozciętym paluchem. We wszystkie możliwe strony świata. Ach. Bym jeszcze se plecak wrzucił, kurde, do wody. Ale na razie nic się nie dzieje.
Ale no, zobaczymy, jak to pójdzie. Zmienimy sobie na tego kanibala. Albo na coś mniejszego jeszcze. Albo na to. Co? Ta przynęta to jest dobry pomysł, tak mi się wydaje. No, dobra. Tak to wygląda. Zauważyłem okonia w wodzie. To trzeba skorzystać. Robiłem sobie zestaw na moim ultralighcie, bo nie mam zrobionego. A to będzie chwila. Dobra, nie, pierdzielę to. Pierdzielę tego okonia.
Później udało mi się zrobić ten zestaw na tego okonia, ale długo na niego nie połowiłem, a po drugie nic na niego nie brało.
Dobra, zmieniam miejscówkę, bo na tej się nic nie dzieje. W ogóle na razie teraz jest ciężko z rybą. Brat nie miał żadnego brania, ja nie miałem żadnego brania. Znaczy Wojtek miał tylko okonia, któremu puścił. I tyle. Ja nie miałem jeszcze nic. Totalnie nic.
Dobra, zobaczymy, jak to będzie dalej. Dobra, mamy inną miejscówkę. Jesteśmy po drugiej stronie. Tam jest Wojtek. Zobaczymy, jak tutaj biorą. O ile biorą. To jest najważniejsze. Żeby w ogóle byle jakie ryby brały. Miałeś? Szczupaka? Brat miał szczupaka. A ja dalej rzucam i nawet jeszcze brania nie miałem. Ale no, przynajmniej on coś miał. Przynajmniej tyle. Dobra. Zmiana przynęty. Tego. Dzień dobry. Tu coś przeleciało, a ja straciłem sobie zestaw, więc już na okonie nie lecę. Zmieniam znowu miejscówkę. Idziemy tam do rogu. Będziemy rzucać pod brzeg. Tak naprawdę. Cały czas. Tak wygląda nasza nowa miejscówka. Myślę, że jest tutaj potencjał na jakąś rybę. Na przykład stamtąd.
Mam nadzieję, że coś wyjedzie, bo na razie jestem jeszcze bez brania, bez ryby. A tutaj widzę tyle możliwości przy tych krzakach. Myślę, że ta miejscówka jest dobra. Nie jakoś bardzo, ale myślę, że jest dobra. Zobaczymy. Widzimy się, jak będzie jakaś ryba. Dobra, widzowie, robimy znowu zmianę miejscówki, bo myśleliśmy, że jedno miejsce, na którym też nam brały, to było inne już łowisko, inny akwen. A okazało się, że to jest ten sam. I idę tam. Dzień dobry. No i mam nadzieję, że coś w końcu strzeli, bo jeszcze brania nie było. Widzimy się na miejscu. Dobra, zostaję tutaj na razie. Zobaczymy. Niech coś strzeli w końcu. Chociaż jakiś mały, żeby był.
Po 2 godzinach bez żadnego puknięcia ryby, bez żadnego brania zmieniliśmy akwen na piątkę i jak dalsze losy się potoczyły, zobaczcie sami.
Nie wiem, widzowie, chyba mi się nie uda dzisiaj złowić żadnego szczupaka. Po prostu próbuję na wszystkie przynęty. To jest w ogóle za duże chyba. Nie wiem, jeszcze porzucam chwilę. Tutaj jest dosyć fajne miejsce. Dużo tutaj jest tych glonów. Więc myślę, że jakiś szczupak będzie może tutaj siedział. No, tylko na kotwiczkę to będzie ciężko dosyć. Myślę, damy sobie rzut gdzieś tutaj. Na początku. Zobaczymy. Może coś tutaj usiądzie, chociaż jakiś mały. Ale widzę, że jest tutaj fajne miejsce. Tu mogą ryby siedzieć. A to się przekonamy o tym. Czy siedzą i czy są głodne. Weźmiemy najwyżej kanibala. Na kanibala coś spróbujemy znowu. Albo na żabę. Żaba tutaj będzie dobrym pomysłem i chyba już to zrobię. Chyba sobie zmienię przynętę właśnie. Bo coś czuję, że żabka tutaj może być ok. Zobaczymy. Zobaczymy.
Z powierzchni jeszcze nigdy ryby nie złowiłem. Może to jest idealny czas na to. Ale zobaczymy się, jak będzie ta ryba, nie?
Po 3,5 godziny zrzucania w ciemno, w końcu udało mi się złowić tego jednego szczupaka.
Jest, widzowie. Mam pierwszego szczupaka zawodów. Niestety nie nagrałem brania, bo emocje mnie poniosły i jest to moja pierwsza ryba od 4 godzin na tych zawodach. Ale jest, już wam go pokażę. Na żerka, na jerka. Zaraz wam pokażę tego jerka.
Dobra, jest.
Nie tak wysoko.
Nie wiem. Tego się nie da bardziej. O, jednak się da. Dobra, no.
Dobra, już wam pokażę tego szczupieko. Szczupaczka. O, jaki jest ruchliwy.
Szymek, włóż go normalnie z tym podbierakiem.
Czekaj. Taki. Niech leci do siaty.
Fajnie.
Mamy pierwszą rybę. Mam nadzieję, że coś więcej się stanie. A już wam pokażę, na jakiego jerka mi wziął. Szczupak mi wziął na takiego jerka. Całego zażar. Spod drzew. Tylko wpadło. Jest. Pierwsza rybka moja. Dobra, ale cicho. Oj.
Jest, ja pierdziu. Nagrywaj to.
Jest drugi. O.
Jest kolejny.
A, to ładny. Bierz ten drugi podbierak. Jest druga. Ale kurde. Jak on zawalił.
Ten jest lepszy twój, nie?
No ten ładniejszy.
O,
O kurde.
Krzywa?
No może być największy mój. Tylko ja się z nim cofnę. Nie no. O kurde. Tylko żeby nie skakał.
Fajny jest.
Dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj go. Ja pierdzielę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O kurde. O ładny. O ładny. O ładny. Oj ładny. Dobra, czekaj, trzymaj mi wędkę.
Chyba.
Nie, ja go odhaczę. To jest moja ryba.
Opa, opa.
Drugi. Ta?
5 minut jeszcze tylko?
No.
Jeszcze jeden by jest.
No to chodźcie, poważą wam to.
Lepszy.
Dobra. Dobra. No. Nie, to nie jest największy. Dobra, czekaj, Wetek. Masz. Ile ma? 6 dych.
6 dych?
No będzie miał 6 dych. Czekaj.
Nie, 50. O, chociaż nie. No.
58. No dobra.
Pokaż go tu tylko. Fajnie.
Taki dziad. 60. No, prawie 60. Dawać go tu od razu.
No, żeby...
Dobra widzowie, to byłoby na tyle z tych zawodów, bo już jest godzina 11, o 11 kończymy. Udało mi się w 20 ostatnich minut złowić dwa szczupaki. Złowiłem w sumie 2 kg 20 gram. Nie jest to jakiś mega dobry wynik, jeśli chodzi o zawody, ale patrząc na to, że 4 godziny nie miałem ryby na haku ani żadnego brania, mogę być z siebie bardzo, bardzo zadowolony. Więc no, idziemy teraz na rybaczówkę, ogłoszę wyniki, zobaczymy, jakie jest podium, kto wygrał i będziemy kończyć.
Paczyński Szymon, młodzieżowiec, 2,02. Paczyński Wojciech 0,18 i Pacha Rafał 0,08.
Yes.
Jak się z tym czujesz?
Panowie, uczcie się od
Dobrze.
Dobrze?
młodzieży.
Tak.
0,18?
Ekstra.
Najmłodszy. Na jesienne zawody. Poćwiczy i będziesz miał pierwsze miejsce na jesieni.
No, to mam szóste miejsce.